Cześć, witajcie. A przed Wami piękne Porsche Cayenne. 2015 rok produkcji, styczeń. Auto w specyfikacji GCC z bezwypadkową historią, w pięknej odmianie kolorystycznej. Samochód brązowo-złoty z kremowym wnętrzem, ciemnym sufitem. Auto od nowości przejechało zaledwie 87 tysięcy kilometrów i jest w idealnym stanie zarówno technicznym, jak i wizualnym. Samochód w bardzo dobrej wersji wyposażeniowej. Mamy na pokładzie szyberdach, pełną elektrykę, fotele wentylowane, podgrzewane, opony w bardzo dobrym stanie, rolety szyb tylnych, piękną skórzaną tapicerkę, klimatyzacja także dla tylnych siedzeń. Auto, tak jak widać, w świetnym stanie. Już dzisiaj trafi do naszej oferty. Jak zwykle w najlepszej cenie. Także bądźcie czujni i obserwujcie nasz profil.